Przez kolejne dni maja kroczymy z Maryją, ochłonieni i radośni Paschą Jego Syna. Ona jako pierwsza dała nam wzór zawierzenia Synowi, zawierzenia Bogu. W poniedziałek przypada święto apostołów Filipa i Jakuba. Ich wstawiennictwu będziemy polecać wszystkich podjętych do pracy w winnicy pańskiej. W środę 8 maja przypada uroczystość świętego Stanisława, biskupa i męczennika, głównego patrona Polski. W maju odprawiamy nabożeństwa majowe ku czci Matki Najświętszej po mszach świętych. Zachęcamy, by odmawiać również prywatnie litanię do Matki Bożej Loretańskiej. W przyszłą niedzielę przypada uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego, po której poprzez specjalną nowennę będziemy się przygotowywali do uroczystości zesłania Ducha Świętego. Po mszy świętej spotkanie z kandydatami do sakramentu bierzmowania. Obecność obowiązkowa. Msze święte w kościele świętego Patryka 12 i 26 maja o godzinie 19 w Morecambe. Intencje mszy świętej jutro o godzinie 10 za świętej pamięci Jana Barduen. W piątek intencja wolna. W sobotę za świętej pamięci Antoninę Piotrowską, w szóstą rocznicę śmierci intencja od wnuczki. W niedzielę intencja wolna. 11 maja, czyli za tydzień, zapraszamy na tradycyjną polską zabawę taneczną do sali parafialnej. Organizatorzy gwarantują muzykę, potrawy i towarzystwo. To już od nas. Serdecznie dziękuję pani Alicji Zawadzkiej za pracę i koordynowanie niedzielnej kawy. Jubilatom i solenizantom składam jak najserdeczniejsze życzenia, a teraz krótkiej adoracji Najświętszego.